Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny temat, który chcieliście, żebym dla Was nagrał, żebym Wam go przedstawił, więc skupimy się na rasach drobiu, ale powiem Wam i postaram się podać takie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o temat związany z kurami, które nadają się do takich małych chowów, do małych hodowli i powiem, dlaczego warto to uwzględnić, szczególnie kiedy właśnie wybieracie tą odpowiednią rasę. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście, jeżeli pojawiłyby się jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli się podobało. Moi drodzy, jeżeli chodzi o rasy drobiu, to tak naprawdę mamy ich parę. Pierwsze, te takie powiedzmy główne, na które powinniśmy zwrócić uwagę przy małych hodowlach, jeżeli dopiero zaczynamy lub planujemy, to pierwsza taka rasa, słuchajcie, to jest oczywiście kura rasy Rosa. To są kurki, które są dość odporne na warunki atmosferyczne, dodatkowo dość szybko przyzwyczajają się do warunków. No i oprócz tego, jeżeli chodzi o nieśność, też jest ona na zadowalającym poziomie. Tutaj mówimy o nieśności, słuchajcie, gdzie kurka średnio od tego 20-23 tygodnia zaczyna się nieść. Można przyjąć, że tych jajeczek mamy około do pierwszego roku. Tam źródła podają spokojnie ponad 200. Oczywiście wiadomo, że to wszystko zależy od warunków. Te kury, te rasy tego drobiu, które najczęściej spotkamy na tych targach, bazarach, to jest kura rasy Rosa, Sussex, Leghorn, Tetra, Messa. To są te kury, na które powinniśmy, rasy drobiu, na które powinniśmy zwrócić uwagę przy małych hodowlach. Oczywiście są inne kurki, na przykład kury zielononóżki albo kury ozdobne, które też musimy kupować. Natomiast ja polecam, słuchajcie, to co moim zdaniem najbardziej się sprawdza i to są właśnie te rasy. Dodatkowo co do tych ras macie dość duży wybór, ponieważ dużo ludzi handluje właśnie tymi rasami i możecie sobie wybierać, które kury chcecie faktycznie kupić. Jeżeli wiecie już, jak te kury kupować, na co zwracać uwagę właśnie przy wyborze drobiu, to dużo łatwiej będzie Wam wtedy się tym drobiem zająć. No i nie natrafić na jakieś wadliwe egzemplarze, typu, że te kury będą chore albo te kury będą stare, co też może trochę uniemożliwić Wam hodowlę, a na pewno ją utrudni. Dlatego te kury do takich małych chowów to są właśnie te rasy, które Wam wymieniłem. Kolejna, słuchajcie, bardzo istotna rzecz, jeżeli chodzi o te rasy drobiu. One nie są tak wymagające pod względem pokarmowym. Tutaj nie musimy jakoś super tych kur karmić, żeby, słuchajcie, one nam się dobrze niosły. Oczywiście, jeżeli mamy kury ozdobne, to też musimy brać pod uwagę, że one się jakoś super nieść nie będą w porównaniu z kurkami takimi typowo towarowymi. Natomiast jeżeli mówimy o kurach ogólnoużytkowych, to tutaj te warunki, czy też właśnie ten pokarm nie musi być jakiś super zróżnicowany. Chodzi o to, żeby po prostu był dostarczony na podstawowym poziomie, to znaczy pokarm powinien być zrównoważony, zróżnicowany, odpowiednie witaminy, minerały, to wszystko, co potrzebują kury do prawidłowego właśnie funkcjonowania. No i my, jeżeli to wszystko dostarczymy, no to też mamy jakąś gwarancję, czy to jajeczka, czy to po prostu zdrowotność u kur się poprawi. I teraz tak, jeżeli chodzi o zdrowotność i o podejście takie stricte, słuchajcie, do drobiu, jak należy to rozpatrywać i na co należy zwracać uwagę, to tutaj mamy parę różnych możliwości. Pamiętajcie jeszcze, zanim przejdę dalej, jeżeli kupujecie kury, najlepiej trzymać je na początku w kurniku, poczekać, aż one wyjdą, dać im ten czas, 2-3 tygodnie i dlatego te kury ogólnoużytkowe też pod tym względem moim zdaniem wydaje się, że najlepiej się sprawdzą, ponieważ nie musicie czekać wielu tygodni na to, aż te kury się przyzwyczają do warunków. Czasami, jeżeli te kury były w warunkach dość zbliżonych do tych naszych, wystarczy, słuchajcie, tydzień czasu i te kury już będą chodziły z innymi kurami albo w ogóle się tak przyzwyczają do warunków, że nie zauważycie różnicy. Będą normalnie wychodziły z kurnika, będą siadały na grzędzie, będą siadały do gniazd. Wystarczy właśnie ten tydzień, wystarczy te 2 tygodnie, to już na pewno do tego, żeby właśnie one się do tego wszystkiego przyzwyczaiły. Jeżeli chodzi o temat związany już bezpośrednio z drobiem i taką hodowlą, odchowem tych kur, to jeżeli kupujecie kurki młodsze, tendencja jest podobna, tylko zwróćcie uwagę na to, że im są one młodsze, tym po prostu trudniej później i dłużej zajmie im przyzwyczajenie się do tych wszystkich warunków, które wy im zapewnicie. Czasami nie mamy kurników ogrzewanych, słuchajcie, czasami kurników nie mamy nawet oświetlonych, więc tutaj musimy wziąć pod uwagę to, że często w hodowli mogą się pojawić problemy związane z tym, że te kury rozchorują się i wtedy my będziemy musieli jako hodowcy je w odpowiedni sposób ratować, w tym przypadku dostarczając na przykład odpowiedniego pokarmu, odpowiednich witamin, minerałów, tego, żeby te kury mogły normalnie funkcjonować. Pamiętajcie, żeby różnych problemów związanych z drobiem, szczególnie na początku, nie bagatelizować, ponieważ już nieraz słyszałem o przypadku, gdzie po prostu kurki nam się pochorowały, gdzie po prostu kury nam nie wytrzymały tych warunków i były różne problemy z tym związane. Też pisaliście do mnie, więc trzeba je na bieżąco bacznie obserwować. To nie jest tak, że jeżeli u hodowcy one są zdrowe, to u Was też na pewno będą zdrowe. Może się okazać, że właśnie u Was będą chore i niestety wcale nie rozchorowały się u Was, ale były chore już wcześniej, tylko ta choroba dopiero się rozwijała. Dlatego trzeba od początku to sprawdzać, weryfikować i nie bagatelizować tego tematu, ponieważ on jest dość istotny, szczególnie jeżeli ktoś zaczyna, bo nie zawsze wie, jak sobie z tym wszystkim powinien poradzić. Więc Mówię, gdyby jakieś pytania były, coś byście się chcieli jeszcze dowiedzieć, to piszcie. Zobaczcie sobie kurki. Wsypaliśmy im trochę zboża, sobie jedzą. Natomiast co jeszcze jest bardzo istotne? Trzeba brać, słuchajcie, taką rzecz pod uwagę, że jeżeli kupujemy kury tego typu, to mamy dużo większą szansę na to, że możemy kupić kury chore. Dlatego, że tych kur na rynku jest bardzo dużo. W przypadku kur ozdobnych tych wadliwych egzemplarzy nie jest tak dużo wyprzedawanych. W przypadku kur ogólnoużytkowych będzie tego więcej właśnie ze względu na to, że ludzie, którzy sprzedają ten drób, no statystycznie kur mamy więcej, więc też statystycznie prawdopodobieństwo tego, że kupimy kury chore, jest dużo większe. Dlatego też uczulam, żebyście się nad tym wcześniej zastanowili i bez odpowiedniej wiedzy, jak wybierać drób, na co zwracać uwagę, w ogóle bym się tymi kurami mimo wszystko aż tak nie zajmował, nie kupowałbym ich, ponieważ istnieje bardzo duże ryzyko na to, że kupicie, słuchajcie, 10 kur po 40 zł, zapłacicie 400 zł, a tak naprawdę po tygodniu te kurki wam padną. Ryzyko jest duże, handlarzy jest dużo, ogłoszeń jest dużo, natomiast znaleźć dobry drób w odpowiedniej cenie nie jest tak prosto i dlatego właśnie też moje odcinki po to, żebyście mniej więcej wiedzieli, co i jak, z czym się je. Mówię, jakby coś było niejasne, to śmiało tam piszcie, ja się staram tak ogólnie odpowiadać, natomiast nagrałem na kanale ponad 1000 filmów o drobiu, gdzie mówimy o rasach, o chorobach, o tym, na co zwracać uwagę, o odchowaniu tego drobiu, o pokarmie, o zbożu, o warzywach, o tym, jak zaprojektować kurnik, wybieg, gdzie kupować co i tak dalej, jak się tym wszystkim zająć. Więc jest mnóstwo, więc jeżeli chcielibyście coś tam sobie się czegoś dowiedzieć, to zapraszam na kanał, żebyście znaleźli odcinek, który Was interesuje. O drobiu na kanale jest tak naprawdę wszystko. Chyba poruszyliśmy wszystkie tematy związane z drobiem, tak mi się wydaje do tej pory. Dzisiaj jeszcze takie uzupełnienie, natomiast wszystko, co potrzebne, jest na kanale. Zapraszam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!